Cześć, stęskniliście się za nami, mieliśmy no, tygodniową przerwę, to, albo nawet dłużej, tak, związaną z różnymi wyjazdami.
Chyba dłużej troszkę.
Pojechaliśmy między innymi do Berlina, Tomek pojechał na, <laughs> po Apple Watcha.
Tomek pojechał. Ja pojechałem na wakacje, ty pojechałeś po Apple Watcha.
Ja, ty pojechałeś, ja pojechałem po Apple Watcha, Tomek pojechał do Barcelony. E, jak wiecie, ja przez tydzień sobie tego Apple Watcha nosiłem, testowałem. Czeka jeszcze na was kilka fajnych wpisów e, związanych z używaniem Apple Watcha, ale wydaje mi się najciekawsze w tym wszystkim będzie to...
Czy bez Apple Watcha da się żyć, jeśli już się go nosiło przez tydzień? Bo ja dzisiaj przyjechałem do Łodzi i jak widzicie, Krystian już na ręce ma Pebbla, a Apple Watch już na moim nadgarstku, także robimy zmianę w tym momencie. I zobaczymy, czy Krystian wytrzyma i jak mu będzie się żyło <laughs> bez tego gadżetu.
No słuchajcie, powiem szczerze, że przez ten, ten tydzień, w zasadzie ponad tydzień z Apple Watchem, e, to jest dużo wrażeń, dużo fajnych funkcji i tak naprawdę e, byłem sceptyczny wobec pewnych funkcji tego zegarka, ale ostatecznie wyszło całkiem, e, całkiem nieźle. Słuchajcie, przepraszam was bardzo, nie wyciszyłem telefonu, moja żona dzwoni. E, słuchajcie, tak naprawdę okazało się, że sporo funkcji tego zegarka, które no byłem bardzo sceptyczny wobec nich, okazały się przydatne i w pewnych sytuacjach takich, w których normalnie bym ich nie używał, na przykład dzwonienie z telefonu. Okazało się, przykład, kiedy ja ostatnio dużo trenuję, czego jeszcze po mnie nie widać, <laughs> to yy, dzwonienie na przykład, kiedy się biegnie po lesie, odbieranie rozmów i nie przykładanie telefonu do mokrej twarzy, to jest po prostu to. Tomek, jak ty, jak ekscytacja? E, zrobiłem mu psikusa, dałem mu rozładowanego, więc nie może go teraz <laughs> low, low battery.
No właśnie, u mnie jest tylko y, low battery i jeżeli chcesz kontynuować, musisz podłączyć zegarek do prądu, także dopiero jak będę w domu, będę mógł się e, troszkę więcej pobawić, sparować zegarek z, z telefonem. Także no zobaczymy, zobaczymy jak twoje treningi teraz, jeżeli, e, czy ty w ogóle będziesz mógł bez Apple Watcha.
No mam nadzieję, że tak, ale dodam tylko jeszcze mały, zaspoileruję mały odcinek. Ten zegarek rozładował się teraz, a mamy mniej więcej, jest godzina przed szesnastą, a ładowałem go wczoraj rano, więc
Ponad dobę.
ponad dobę wytrzymał. Grałem w nim wczoraj koncert, więc dużo machałem głową dla, e, dla Rogatego, więc całkiem nieźle wyszło. Dobra, słuchajcie, to e, tyle na dzisiaj. E, wracamy z MyApple Daily. E, to już prawie będzie chyba dziewięćdziesiąty odcinek. Zbliża się drugi sezon, trochę tam pewne rzeczy zmienimy. Mam nadzieję, że na lepsze, to nie?
Tak jest.
Trzymajcie się, na razie, cześć.
Cześć.